O, siemanko, z tej strony Słomek.
Cześć, Paweł.
Jest dzisiaj ze mną Paweł z A R. Nagraliśmy dzisiaj na gospodarstwie fajny odcinek z tego, co się dzieje na bieżąco na polu, z sytuacji.
Jeżeli jesteście ciekawi, jak prawidłowo oceniać plantację pszenicy i rzepaku po zimie, to kliknijcie w link, który jest w opisie tego odcinka.
Zapraszamy, pozdrowionka.
Do zobaczenia, hej!
O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj szóstego marca. Rozpoczęliśmy pierwsze opryski. Lecimy z opryskiem rzepaku. Chyba pierwszy raz, odkąd pamiętam, tak szybko zaczynam. No ale dalej do sedna. Lecimy z poprawką na jednoliścienne. Wyjdę wam może i pokażę, żeby nie było niedowiarków, jak to wygląda. Lecimy z poprawką na jednoliścienne. Jak widzicie, obsada jest dosyć duża. Rzepak jest dosyć gęsty i tak jak tutaj, o, widzicie, są roślinki, które zaraz będą zakrywane. O, tutaj widzicie już nowe liście gdzieś tam, żeby jak najwięcej udało się wyczyścić tych jednoliściennych, bo jesienią po prostu mi to przykryło. Widzicie, rzepak już pięknie ruszył, jest już nawet dosyć sporo zielonego. Zobaczcie, to jest nowy liść, to już jest powierzchnia też rzepaku, która będzie już w stanie coś wchłonąć. Zobaczcie, ile nowego liścia jest. Gdzieś tutaj kapkę przypalenia po R S M-ie, jakieś tam ogniska po suchej zostały, ale, ale lecimy, mówię, z tymi jednoliściennymi, bo jest po prostu tutaj głównie po fokusie, po tym bezorkowym, ale zobaczcie, ile też jest nowego. Wejdę do środka i powiem coś, co tutaj jeszcze idzie w zestawie. No, w zestawie razem z jednoliściennymi. Oczywiście na jednoliścienne, no nie oczywiście, ale daję Bustera, Buster, środek Buster. Zostało mi po prostu z zeszłego sezonu. W tym roku, mówię, wypryskam sobie wszystkie resztki magazynowe, będę mieszał tak, żeby to wszystko mi poschodziło. I dałem jeszcze dwa i pół litra Perfect Micro. Tam są mikroskładniki, makro, trochę azotu. I już ta powierzchnia tego liścia już się kapkę robi, trochę fosforu też tam jest w tej odżywce. Więc myślę, że rzepak to przyswoi. Na zewnątrz mamy jedenaście stopni, na jutro prognozowane jest jeszcze więcej. Więc no ta wegetacja w pełni, w pełni sobie leci. Mówię, no żeby nie popełnić błędu z jesieni, bo jesienią w sumie nawet nie tyle co błąd, tylko po prostu Było sucho, jednoliścienne nie wschodziły. Jak zaczęło padać, powschodziły, to już pomiędzy rzepakiem, pomiędzy liśćmi i były po prostu nie do zwalczenia, były zakryte, więc mówię, wczesną wiosną poprawka. Yy, tutaj widać nawet kapkę więcej, stara ścieżka gdzieś z pszenicy, nawet kapkę więcej. Yy, mówię, nie ma się czego bać, tam chyba pięć stopni jest zalecane, żeby było przynajmniej przez jakiś tam okres, nie wiem, czy przez dobę, czy przez ile, nie, nie przez dobę, tylko po prostu minimalna temperatura wymagana to jest pięć stopni. Teraz mówię, jest ponad dyszka. Na noc prognozowane jest z kolei pięć stopni, więc żadnego przymrozka, przymrozka, przymrozku, niczego nie będzie, więc śmiało można sobie lecieć. Nie wiadomo, jak będzie dalej. Nowe już na pewno nie wzejdą. To, co miało powschodzić, to już powschodziło. Też taka ciekawostka. Jęczmień nie wypadł, jęczmień jary nie wymarzł, nie, nie, wy, nie powymarzał, więc no, widać jak, jak, jaka była ta zima. Nigdy nie mówione, nigdy nie mów nigdy. Może różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale w takim wypadku, o tutaj kapkę błota gdzieś tam na ścieżce gli-, w glinie, to widzicie, to tak gdzieś tam się ciągnik może uchlapie. Opryskiwacz już się pobrudził, no zobaczymy. Ale nie ma co tutaj, że tak powiem, patrzeć na, na tą, tą, na tą jedno, jedno błotko tutaj na, w tym miejscu. Narożniki oczywiście trzeba ładnie wykończyć, żeby tego syfu, tych jednoliściennych nie zostawić sobie na narożnikach. Trzeba je dobrze dopryskać. No i mówię, no i wegetacja, wegetacja w pełni, cieplutko. Kapkę popadało, łącznie sześć milimetrów, no zanosiło się na jakieś nawet dwadzieścia. Niestety rozeszło się, jak to mówią, po kościach. No i spadło znacznie mniej. Ale dobre i to, jakoś ten azot się też, powiedzmy, lekko chociaż przemieścił w głąb. No widzicie tutaj, no już jest zieleń, już jest zieleń, więc myślę, że to odżywianie też jest jakoś uzasadnione. No zostało mi też tego perfektu z poprzedniego sezonu. Mówię, te, te resztki magazynowe gdzieś tam powypryskiwać. Można by tutaj się pokusić jeszcze jakiegoś czyściocha, dodać coś, żeby tą suchą zgniliznę, tę infekcję gdzieś tam zniszczyć, ale z tym się jeszcze kapkę wstrzymuję. Jeszcze też się wstrzymuję z decyzją, czy będę robił jakieś T zero. Jeśli będę robił, no to pójdzie jakiś topsin, czy, czy coś takiego, ale nie wiem, czy sytuacja będzie po prostu tego wymagała. Póki co nie wymaga tego. To porażenie nie było mocne. Też w tym roku mówię, nie chcę robić kosztów zbędnych, tylko to co najważniejsze.
No jak wiecie, te jednoliścienne no są ważne, bo masa tysiąca ziaren pszenicy to pięćdziesiąt gramów, a rzepaku pięć gramów, więc sobie sami powiedzcie, ile, jak nawet jeden procent byśmy mieli ziaren pszenicy, nawet zero przecinek jeden procent, ile to nam wnosi do masy, ile potem możemy dostać po prostu potrąceń, tak? R S M-y, nawozy pokończone, więc teraz powoli opryski. No na razie mówię, jedna działka, tutaj ta po fokusie. Wiadomo, w tym bezorkowym to, to te jedno, y, chwasty jednoliścienne, pszenica, no stanowi powiedzmy dość duży problem, tak? Do, dość duże zagrożenie. Y, no ale to jest po prostu normalne. W tej uprawie orkowej jest tego mniej. W orkowych to będę poprawiał chyba tylko na jęczmieniu jarym, po jęczmieniu jarym, ale to po prostu dlatego, że nie robiłem zabiegu jesienią, bo myślałem, że po prostu zmarzną mi te jęczmienie, ale obudziły się do życia, rosną. Trochę dużo wody teraz daję w sumie, bo aż dwieście siedemdziesiąt dwa litry. Zagapiłem się, jak nalewałem wodę do opryskiwacza i zaciągnąłem sobie dużo w sumie. Może nawet nie tyle, co się zagapiłem, tylko błoto mi spadło na skalę moją tutaj i się gdzieś tam wskaźnik za-, zaklinował. Mówię, kurczę, nie dobywa. Mówię, czy się skończyło w beczce? No ale patrzę, no tak, jest zaklinowane. Ruszyłem zaraz trzy tysiące litrów do opryskania jedenaście hektarów, więc sobie to y, zwiększyłem. Tutaj widać, nie wiem z kamery na ile będzie to widoczne, ale na ciężkiej ziemi tutaj na tych iłach y, tych samosiewów jest zdecydowanie więcej, więc y, no trzeba, trzeba to zrobić. Y, dobra, no myślę, że chyba, chyba to wszystko. Teraz będzie, tak myślę, że chwila spokoju. Jeszcze ogółem też do tego zabiegu, jakbym jechał trochę później i byłyby szkodniki, już chowacz mógłby się pojawić. Jeszcze dodałbym coś na chowacza, od razu jakiś insektycyd. No ale chowacza nie ma, miejmy nadzieję, że nie będzie, bo, bo walka z tymi szkodnikami w rzepaku chyba to jest no, no największy problem, może nie, ale najwięcej jeżdżenia w ciągu sezonu. Wyjdę tutaj jeszcze wam i pokażę tego. Y, tutaj mamy, y, tam był Invigo dziesięć dwadzieścia cztery, gdzie byłem na początku, a tutaj jest, y, czekajcie, z Euralisu, S Vito, tak, S Vito, dobra, zatrzymam się. Pokażę wam, jak to Vito wygląda. Ten Vito miał najciemniejsze liście, też jest najgęściej zasiany, miało być pięćdziesiąt sztuk, podejrzewam, nie liczyłem, ale tutaj może być ponad pięćdziesiąt sztuk, ale też widać, ładnie ruszył i też widać, widać jednoliścienne, aż, aż gnojka nie mogę wyrwać, tak trzyma.
O, korzeń ma potężny. Takie coś się wyrwało. Może inną roślinę kolejną zaraz, żeby nie było. No, wszystko palowe, fokus robi robotę. Widać przyrosty korzeni, widać przyrosty liści. No, no i widać jednoliścienne na coś takiego. O nie, to już jest, to już jest flak, ale, ale są do poprawienia. Najwięcej jeszcze na poprzeczniakach. Dobra, tak dla urozmaicenia dodam wam ten film gdzieś tam w tygodniu. Tak po prostu by się coś działo. No i sam jestem ciekaw, czy, czy powiedzmy, no, ten zabieg będzie skuteczny. No musi być skuteczny, nie ma innej opcji w ogóle. <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich, do usłyszonka, trzymajcie się, cześć.